Powiedz, jakie tam są warzywka narysowane? Pokaż mi.
Mm. Cebula, czosnek, tomato, and what is that again?
Ogórek.
Ogórek. And what is that?
To jest chyba cebula znowu, wiesz?
Cebula,
To jest pomidor, kochanie.
tomato, pomidor, czosnek.
To nie jest czosnek, słoneczko, to jest chyba serek, wiesz? Mozzarella.
No, no, czosnek.
Pokaż. Pokaż, pokaż, zobaczę. Pokaż. Mm. Napisane jest, że to jest mozzarella.
No, czosnek.
No dobrze, czosnek.
Czosnek.
A te małe żółte?
I don't know, raindrops.
Nie, to nie są krople deszczu, to jest ku, ku, kukurydza, kochanie. Powiedz kukurydza.
Kukurydza.
No, a na czym leży ta gąsienica? To jest sa,
Sałata.
sałata.